Ojcze, uznajemy, że nasze rodziny, jak wszystko na tym świecie, są dotknięte grzechem. Przychodzimy do Ciebie z sercami obciążonymi bólem, który tak często pojawia się w naszych relacjach z małżonkami, dziećmi, rodzicami i rodzeństwem. Wyznajemy, że nie zawsze kochaliśmy tak, jak powinniśmy. Były chwile, kiedy mówiliśmy słowa, które ranią zamiast leczyć, kiedy działaliśmy z egoizmu, a nie z bezinteresowności. Panie, przebacz nam. Prosimy o Twoje miłosierdzie i łaskę w tych momentach niepowodzenia i słabości. Naucz nas, jak naprawiać zranienia w naszych domach i przywracać to, co zostało zniszczone przez pychę, gniew lub niezrozumienie. Nawet w najświętszych rodzinach trudności są nieuniknione. Tarcia wynikające z bliskości ujawniają nasze ludzkie słabości. Ale Panie, wiemy, że w tych chwilach jesteś z nami. Jesteś obecny, oferując pokój i siłę. Znasz próby, przed którymi stoimy, i tylko Ty możesz nas przeprowadzić przez burzę. Twoje słowo jest lampą dla naszych stóp i światłem na naszej ścieżce. Psalm 119, 105. To poprzez Twoje słowo znajdujemy pocieszenie i przewodnictwo w trudnych chwilach. Biblia jest pełna przykładów rodzin, które zmagały się z wyzwaniami i przez wiarę w Ciebie je przezwyciężyły. Jedną z takich historii, której się trzymamy, jest historia Józefa. W Księdze Rodzaju czytamy, jak bracia Józefa zdradzili go z zazdrości i sprzedali w niewolę. Przez lata Józef żył w obcym kraju, z dala od rodziny, znosząc wielkie cierpienia. A jednak przez to wszystko Józef nigdy nie stracił wiary w Ciebie. Ufał, że masz większy plan, nawet gdy nie mógł go dostrzec. A na końcu Ty wyniosłeś Józefa do wielkiej władzy i pozwoliłeś mu uratować swoją rodzinę w czasie głodu. Panie, historia Józefa przypomina nam, że nawet gdy nasze relacje rodzinne są napięte, Ty wciąż działasz. Bracia Józefa działali ze złości i nienawiści, ale Ty użyłeś ich grzesznych czynów, aby przynieść dobro. Obróciłeś to, co miało być złem, w błogosławieństwo, nie tylko dla Józefa, ale dla całej jego rodziny. Daje nam to nadzieję, Panie, że Ty możesz działać także w naszych rodzinach, nawet gdy wydaje się, że wszystko się rozpada.
Pomóż nam być jak Józef, ufać Twojej dobroci, nawet gdy nie widzimy całego obrazu. Daj nam łaskę, aby przebaczać tym, którzy nas skrzywdzili, wiedząc, że Ty jesteś ostatecznym sędzią i tylko Ty możesz uleczyć rany serca. Panie, wiemy, że trudności rodzinne często wynikają z konfliktu. Niezależnie od tego, czy dotyczy to małżonków, rodziców i dzieci, czy rodzeństwa, nieporozumienia mogą szybko prowadzić do podziałów, jeśli nie będziemy ostrożni. Wróg próbuje zasiać ziarna niezgody w naszych domach, ale wiemy, że Ty jesteś Bogiem pokoju. Prosimy o Twoją mądrość w chwilach konfliktu, abyśmy mogli podchodzić do siebie z cierpliwością i zrozumieniem. Twoje słowo mówi nam w liście Jakuba 1, 19, 20. Niech każdy człowiek będzie skory do słuchania, powolny do mówienia i powolny do gniewu, bo gniew człowieka nie czyni tego, co sprawiedliwe przed Bogiem. Pomóż nam żyć według tej prawdy w naszych rodzinach. Kiedy pojawiają się spory, daj nam siłę, aby więcej słuchać niż mówić. Pomóż nam kontrolować nasze temperamenty, abyśmy nie mówili rzeczy, które mogą powodować trwałe szkody. Panie, potrzebujemy Ducha Świętego, aby kierował naszymi słowami i czynami, bo wiemy, że we własnej sile jesteśmy słabi. Prosimy o Twoją pomoc w komunikowaniu się z miłością, nawet gdy jesteśmy zranieni lub sfrustrowani. Naucz nas mówić słowa, które budują, zamiast niszczyć. Przyznajemy, Panie, że niektóre z najgłębszych ran pochodzą od tych, których najbardziej kochamy. Ale wiemy również, że jesteś Bogiem pojednania. Pragniesz uzdrowić nasze zranione relacje, przywrócić to, co zostało utracone. Dlatego przychodzimy teraz do Ciebie, prosząc o uzdrowienie w naszych rodzinach. Modlimy się o odwagę, by wyciągnąć rękę do tych, których skrzywdziliśmy, by prosić o przebaczenie i by przebaczyć tym, którzy nas skrzywdzili. Jezu, nauczyłeś nas, abyśmy przebaczali 77 razy. Mateusz 18:22, pokazując nam, że nie ma granicy dla naszego przebaczenia. Pomóż nam iść za Twoim przykładem, ufając, że gdy przebaczamy innym, sami odnajdziemy uzdrowienie. Ojcze, modlimy się również za tych w naszych rodzinach, którzy są w pozycji liderów, rodziców, dziadków i opiekunów.
Wezwałeś ich do wielkiego i szlachetnego zadania, ale wiemy, że nie jest to łatwe. Odpowiedzialność za prowadzenie rodziny może czasem przytłaczać. Modlimy się za wszystkich, którzy przewodzą swoim domostwom, abyś wypełnił ich mądrością, łaską i pokorą. Twoje słowo mówi nam w Przysłów 22:6. Wychowuj chłopca odpowiednio do drogi, jaką ma iść, a gdy się zestarzeje, nie odstąpi od niej. Prosimy o Twoje prowadzenie w wychowywaniu naszych dzieci, abyśmy mogli nauczyć je miłości i podążania za Tobą. Daj nam cierpliwość i wytrwałość, by przewodzić przykładem, pokazując im, co to znaczy żyć w wierze, miłości i służbie. Dla ojców i matek, Panie, modlimy się, abyś pomógł im przewodzić z pokorą, stawiając potrzeby rodzin ponad własne. Naucz ich kochać ofiarnie, tak jak Chrystus umiłował Kościół i oddał za niego swoje życie. Efezjan 5:25. Modlimy się także za dzieci w naszych rodzinach, aby szanowały swoich rodziców i wzrastały w mądrości i zrozumieniu. W świecie, który często odciąga je od Ciebie, Panie, prosimy, abyś chronił ich serca i umysły, utrzymując je zakorzenione w Twojej prawdzie. Panie, gdy przechodzimy przez próby i trudności w naszych rodzinach, pomóż nam ufać Twojemu czasowi. Często chcemy natychmiastowych rozwiązań, ale wiemy, że działasz w sposób wykraczający poza nasze zrozumienie. Masz plan dla każdego z nas, a czasem ten plan obejmuje sezony czekania, trudności lub niepewności. W historii Józefa widzimy, jak użyłeś wielu lat walki, aby przygotować go do roli, jaką dla niego miałeś. Józef nie wiedział, co przyniesie przyszłość, ale ufał Tobie. Pozostał wierny nawet w najciemniejszych chwilach, a na końcu przyniosłeś wielkie wybawienie przez niego. Pomóż nam ufać Tobie, Panie, nawet gdy nie widzimy natychmiastowego rozwiązania naszych problemów rodzinnych. Daj nam wiarę, aby wierzyć, że działasz we wszystkim ku naszemu dobru. Rzymian 8:28. Nawet gdy tego nie widzimy, poddajemy nasze rodziny Tobie, ufając, że przyniesiesz uzdrowienie, odbudowę i pokój w swoim doskonałym czasie. Na koniec, Panie,